Kluczowym elementem kontroli społeczeństwa, piszą, jest strategia polegająca na odwróceniu uwagi publicznej od istotnych spraw i zmian dokonywanych przez polityczne i ekonomiczne elity poprzez technikę ciągłego rozpraszania uwagi i nagromadzenia nieistotnych informacji. Dlatego ja teraz wbrew elitom podam bardzo istotną informację i dorzucę swoje sto gram do nierozpraszania społeczeństwa. Od dawna było wiadomo, że umiarkowane picie alkoholu pro- chroni przed atakiem serca. Teraz okazuje się, że dla mężczyzn jest ono korzystne nawet po zawale, wykazały ostatnio dwudziestoletnie obserwacje opublikowane nie tak dawno na łamach European Heart Journal. Okazuje się więc, że nasze staropolskie zawołanie na zdrowie tuż przed wychyleniem kieliszka, a nawet po, ma głębokie uzasadnienie naukowe i zdrowotne. Oczywiście naukowcy twierdzą, że chodzi tu o małe ilości alkoholu, na przykład dwa kieliszki wina dziennie. Z tym, że nie wiadomo dlaczego oni tak przy okazji informacji na temat leczniczego działania alkoholu, oni zawsze nadużywają słów małe, umiarkowane, a leczmy się kompleksowo. Jeśli lekarz mówi ci, że możesz wypić dwa kieliszki wina dziennie, to tak naprawdę możesz wypić cztery, czyli spokojnie możesz wypić pięć. Bo trzeźwość, jak gdzieś tam usłyszałem, jest stanem przejściowym między momentami szczęścia. Ja nie namawiam do picia, ale życzę wam jak najwięcej momentów szczęścia.